Mrok, mrok, mrok. Wszyscy odchodzą w mrok. Ślepi od świateł. Na szarej glebie hajsy. Na czarnym niebie gwiazdy. Na białym śniegu krew z twarzy. To byłeś ty, a mógł być każdy. Wykrzywia mi twarz grymas. Gdy przechodzę, ty się zrywasz. Patrzę w tył, tam pożar. Patrzę w sny, wale prozak. Błysk wali piorun. Pierdalać do schronu. Życie to plac boju. Przestań skamleć, Boże, pomóż. Jutro ma kształt wojny. Wiem, póki jestem przytomny. Metal uderza o metal. Kokaina potem seta. Urojenia sączą się jak ten, ten syf może zmyć tylko potop. Próbuję zatamować ten myślotok. Ten syf może zmyć tylko potop. Daś ma piętnaście na trzy prostokąt. Może zmyć tylko potop. Wszystko, co miało pomóc, nie pomogło dotąd. Przez ilość środków medycznych chodzę elektryczny na secie ślady z witki. Od tych płytki pusty autobus, pusty parking. Recha taśmy, recha ćwiartki. Malboro Light. Drugi, trzeci, czwartki Ruszam, mijam rondo. Odwraca łeb kondom Zacząłem młodo Jutro zacznę na nowo Dni nie karmią wspomnień Mówi mi z palmą folder Ból jest pod koniec Już się nie boję Murta, strzelaj Jestem twój grzech, mam zbyt długi dzień. Strzelaj Urojenia sączą się jak krwotok Ten syf może zmyć tylko podob Zatamować ten myślotok. Ten syf może zmyć tylko potop. Taśma 15 na 3 prostoką. Ten syf może zmyć tylko potop. Wszystko, co miało pomóc, nie pomogło dotąd. Biorę nowe życie. Cały czas sztywniutko. Znajdź światło w ciemności.